Tu mi jedzie Lewisem. No i co? Słuchajcie, no zna się człowiek trochę. Tu jest, ale zarąbisty. Retro taki jest, słuchajcie, ten. Ja pierdzielę, ale fajna pozycja. Klawiatura MSI, halo, halo, to nie są tanie rzeczy. Będą, to może być droga pozycja. Tu jest jakiś, jakby ktoś był zainteresowany, słuchajcie. No, dziewczyny, chyba będzie przegląd, widzę. Przegląd szafy, co my tu mamy. Jakiś chyba biustonosz XL. Śmiało, śmiało mówię, piszcie. To jest chyba w ogóle biustonosz firmowy Adidasa. Nie jestem pewien, co tu mamy następne. Ulala, widzę, że tutaj dziewczyna, no odważna, Mark & Spencer. Słuchajcie, taka kusa, kusa, nie wiem co to jest, haleczka bym powiedział. Zaraz wam zaprezentuję tutaj to jakby w całej okazałości. Uhuhu. No, ale mów, to już od razu mówię, dziewczyny, tutaj niestety już figura musi być, musi być. Bo tutaj nie za wiele już zakrywa, nie za wiele, patrzcie. Taka pozycja jest, no to lecimy dalej, wiadomo, możecie zamawiać u mnie śmialutko. To co to jest? To jest, słuchajcie, chyba dla psa. O, dla psa to zawijam, bo dla psa to mogą być drogie takie rzeczy. Dla ludzi, uhuhu, a to co tu się tutaj narobiło, o lolo. Koronka goni koronę. Aha. Powiem wam, nawet nie wiem, wydaje mi się, że tu jest głowa, ale co to jest? Nie wiem, czy to obrus, słuchajcie, czy to obrus dziewczyny, czy to jest jakiś teges, nie wiem, piszcie, piszcie, bo ja widzicie, nie jestem zorientowany. Tu proszę, jakieś białe korony. Kurde, same korony lecą. Zobaczcie, to chyba jakieś takie krupniowskie, krupniowskie klimaty. To jest w ogóle chyba nieużywane. Normalnie bialutkie, patrzcie, jakie białe piękne wyrzucili. Szkoda, że do śmietnika, a nie do kontenera. Tu następna bluzeczka. Widać, że taka kobiecina była raczej na trendach, słuchajcie. Co to są? Ludzie. Co to jest? A, to jest taki... Pff, nie mam pojęcia. Nie nazwę to haleczką, bo nie wiem, czy to haleczka, ale w ogóle takie, słuchajcie, wszystko raczej taka bieliznowa akcja, coś mi się wydaje. To też taka niby pantera, niby nie, no powiem wam, dziewczyna taka widać odważna, odważna. A tu, no patrzcie, to aż się leje, to jest chyba jakiś jedwab, matko. Kurczę, patrzymy, może to jest jakaś, słuchajcie, Louis Vuitton albo Dior. Kurde, co tu się dzieje? Nie, nie widzę metki, słuchajcie.
Boho, słuchajcie, boho. Nie wiem, czy to jest boho, czy to jest jakieś markowe. Wiecie co, no boho fajna nazwa, odkładam. Jak coś, dziewczyny, piszcie śmialutko. Tutaj macie FF. FF to jest Tesco raczej marka, więc no fajne te porty. Niespecjalnie. O kurde, tam jakiś... <gasps> Słuchajcie, komplet się rozszedł, ale to fajne. To jest w ogóle niezłe. Takie fajne się obślizgłe, to jest widać. Takie rzeczy, to jest dobry gatunek, słuchajcie, wiecie o co chodzi. Cholera, ale tam już kawałek spadł. No nie, no mam nadzieję, że się jakieś tutaj też męskie mi zakręcą FF. Różne, takie różne. Widać, że kobiecina raz była przy pieniądzach, a raz nie. To co to jest? Myślę, że to chusta. Nie, to nie jest chusta. Kurde, ja wam to bardzo źle pokazuję. W ogóle dziewczyny, piszcie w komentarzach, czy wy chcecie takie szmaty, to ja będę wam zabierał. Wy sobie tylko zapłacicie za wysyłkę, wiecie, i bierzecie. Bo przecież, no po co mi to? Patrzcie, nowe, nówka funkiel. Jakieś spodnie takie jakby leginsy. Zobaczcie, no nóweczka. Wyrzucili, no ludzie. Dlaczego? Uuu, a tu jak leci sylwestrowo idzie, słuchajcie. Patrzcie, ciekawe czy tam, bo to jest ten, patrzcie, też chyba nówka funkiel, bo jeszcze z metką. Nie wiem, co to jest, takie tutaj pozłacane jakby. Nie, to srebro nie jest, bo bym już zawinął, słuchajcie. Ale tych szmat tu jest ostro. O, w ogóle ja chciałem sobie taką, słuchajcie, koszulę kupić z tego. Bo to jest, no nie, to jedwab to nie jest, ja nie wiem, jak to się nazywa. W rękawiczce też nie czuję tego, ale kobiecina miała chyba giry, słuchajcie, giry miała dosyć długie, coś mi się wydaje. Tu następne jakieś dżinsy. Ludzie, ludzie. A to co taka, o, to może męska, nie. To jest chyba wszystko damskie, coś mi się tutaj niestety dzisiaj nie trafi nic. O, tu jaka jedwabna taka. Kurde. Słuchajcie, ja mam z tymi damskimi totalny problem, bo ja nie wiem, gdzie jest przód, gdzie jest tył. Patrzcie, taka jakby kwiaty. Dżinsy, dżinsy, jeżeli oryginalne jakieś, to wiadomo, że zawijamy. Zawijamy. Roma, Roma, Roma. No to Roma to chyba nie za bardzo. Tu następne jakieś portki. Design, nie, słabiutko, słabiutko. Chyba tutaj były zamówienia bez wypłaty, nie było wypłaty. Słuchajcie, ja muszę to chyba wykiprować, bo delikatnie mnie to już zmęczyło.
O, te białe nawet niezłe, ale też Roma, nie wiem, kurde. Jak mi napiszecie, że to dobra marka w komentarzach, to znowu będę wkurzony, że taki pieniądz mi poszedł koło nosa. O, te są chyba portki nowe w ogóle. O, coś mi śmierdzi tutaj, słuchajcie, Lewisem. O matko. Tu mi jedzie Lewisem. No i co? Słuchajcie, no zna się człowiek trochę. I to patrzcie, lewiski nieużywane. Uhuhu. Lewisy bierzemy, bo to może być pieniądz. Tam Mark Spencer jakiś. Tu mamy ostatnią pozycję. Ale kurde, fajne te niektóre naprawdę, niektóre badziewne, ale gatunkowo niektóre naprawdę są, powiem wam, zacne. Woman, no dziwne, żeby to była męska. Co to jest? Jakieś takie, jakby portki, patrzcie. Co to za marka jest? Notmeg, kurczę, nie wiem. No słuchajcie, wezmę dziewczyny, jak coś to piszcie, jakbyście chciały takie portki. Ach, dobra, ja nie będę brał wszystkiego, zabieram tylko to dla tego psa, koszulę, te i te. Nie będę brał wszystkiego, słuchajcie, no wiecie ile mam damskich w tym? W tym damskich, ile mam w domu ludzi. A ile dziecięcych, ja tylko się boję, słuchajcie, żeby mnie sąsiedzi o cokolwiek nie poświęcili, że ja mam ciuchy, słuchajcie, a ludzi nie widzę, a ludzi nie widzieć, czajcie o co chodzi, no. A w ogrodzie świeża ziemia, Wiecie o co chodzi. No, jesteśmy na następnej miejscówce. Na następnej miejscówce ludziska są buciory z bardzo dużym koturnem. Ludzie. Matko, ale jest tylko chyba jedna sztuka, więc jakby była jakaś osoba taka, wiecie, co potrzebuje tylko jeden, to jest. Ulala, będzie chyba coś... Garnki są, słuchajcie, są jakieś garnki do oddania. To co to jest? Ulala, osy. Cholera, osy, słuchajcie, zaraz mnie coś pokąsi, chyba trzeba się stąd zawijać. No niespecjalnie, powiem wam. Temat wygląda niespecjalnie. Weźmiemy się tutaj. Miską mnie zateguje. Już mam normalnie wrażenie, jakby mnie w szyję ugryzł. Znowu jakieś szmaty są. Rzucę tam na te osy. Jezus Maria, wściekły się, słuchajcie, się wściekły. Chyba trzeba temat zawijać. Ten kontener jest spalony, słuchajcie, spalony. Tu lecimy, są jakieś ciuszki. Kurtki są, słuchajcie, i to prawie nowe, bo to widać już po sezonie. Powyrzucali, ale chcę obczaić, co to za marka jest. Nie wiem, patrzcie, czy się znacie, ja się nie znam. Kurtka numer 2. O, tam 3, słuchajcie. Kurde, co oni tak poszli hurtem? Zaraz obczaimy.
To chyba jest w ogóle, patrzcie jeszcze z tym. To jest z metką. To będzie nówka pozycja. Nie znam się, czy to pozycja jest. Słuchajcie, coś trochę jakiś kura jakaś osrała, ale ogólnie pozycja jest niezła. Co tu jeszcze jest? Jakiś stolik chyba metalowy. Klawiatura, słuchajcie, tu mogą być jakieś komputery. Muszę tu wysunąć, bo to trzeba... Holender, zobaczcie, co się dzieje. Nie chcę, żeby mi łba. Nie chcę, żeby mi łeb, słuchajcie, przytegowało. Klawiatura MSI, halo, halo, to nie są tanie rzeczy. No, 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 jesteśmy na dobrym tropie. To co to jest taki? Słuchajcie, jakiś taki kosz odkładamy. O, to są fajne na takie pierdoły. Czaimy, czaimy, co tutaj mamy. Tam już niespecjalnie, słuchajcie. Zobaczymy, czy tutaj spożywka ta... Spożywka. Spożywka to odbijamy, ale to by mi się chyba przydało. Takie fajne napierdoły. A to co to jest? To jest do tych wajpów. Tego nie będę zabierał, bo po co mi to? Ale obczaimy tylko, co tu jest w środku. Czy to... Słuchajcie, to są nowe pozycje. Patrzcie, nówka funkiel. Kurde, może wezmę, może to chodliwe. Wiecie co, trzy wezmę. Możliwe, że to będzie z tego jakiś pieniądz. Tu jakieś fartuchy są. Ludziska już się kręcą. Patrzcie, co się dzieje. Co to jest w ogóle? Pieniądze są. Elo. Ludziska. No nie. Brawo ja. No lecimy w tym kierunku. Gdzie ten pieniądz jest dalej? Słuchajcie, i co? I to jest jakaś walizka. Hu, hu, hu. Ulala. Tu może być grubo. Słuchajcie, siadajcie, siadajcie, bo to nie są już przelewki. Słuchajcie, pełna ta jest. Pełna portmoneta. Fajna, powiem wam, ja nie wiem, czy ja nie wezmę jej, bo ja w domu nie mam. I zawsze szukam plastrów, a tak to bym miał w jednym miejscu wszystko. Dobra, na razie odkładamy. No, jestem, powiem wam, nowy wieszak. Halo, halo, ludziska, śmialutko. No, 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 my się chyba coś tutaj ustawimy dosyć mocno. Coś mi się wydaje, ta klawiatura, jeszcze nie jestem pewien, ale nie mówię nie, nie mówię nie.
To tu nie potrzebuję, ale te ciuchy, nie szkoda. Słuchajcie, nowe kurtki powyrzucane. Patrzcie, worek na śmieci jeszcze pełne. Jeszcze są worki na śmieci, też odkładamy. Trzeba tu uważać, bo tu widzę... O, są do tego te. A, bo to są takie te, już wam zaraz pokazuję, o co chodzi. Słuchajcie, to są takie, widzicie? I tu macie takie kosze, to jakoś się tak chyba wkłada, tak. Są przegródki, no. To może być i do łazienki, i do jakiegoś biura. Powiem wam, do łazienki fajne, bo to się nawet nie zepsuje, nie? Bo to metalowe. Kurde, nawalili, to gdzieś musi być tutaj, słuchajcie, głębiej. Głębiej musi być wszystko, ale przecież ja tam... Gdzie? No ja tam nie dojdę, słuchajcie, nie dojdę do tematu. Nie. Lecimy następny, lecimy następny, bo tu jest, widzę, dosyć ostro. Szczotka jest, jakby ktoś potrzebował na... To chyba jest, nie wiem, czy to dla psa, czy to dla ludzi. Znowu to, o, patrzcie, jest znowu ta. Wezmę, to muszę tak pierdzielę tam. No nie da się, słuchajcie, dojść do tematu. Tu odłożymy, zaraz zobaczymy. To jest sprzęt. Nie, pusto. Co to jest? Nie wiem. Patrzcie, następna ta. Kurde, jeszcze trochę pogrzebię i złożymy komplet wszystkim. A to co to jest? Patrzcie, jakiś fajny sprzęt jakiś jest. Słuchajcie, zaraz tutaj obczaimy, co tu się dzieje. Matko jedyna, co to jest? Ale zarąbisty. Retro taki jest, słuchajcie, ten. Ja pierdzielę, ale fajna pozycja. Kurde, muszę obczaić, bo możliwe, że zobaczymy, czy odskakuje. Kiedyś coś takiego, słuchajcie, miałem i mi się naprawdę fajnie sprzedało. Tylko tu jest trochę takie pojarane. Kurde, nie wiem, kurczę. Powiem wam, na razie odłożę. Możliwe, że będę zainteresowany. Co my tu mamy? Do kibla jakaś szczoteczka. Zapalnica. Tu coś jest. Nie wiem, co to jest. Znowu worki. Szczotka fajna do butów. Nie no. Szczotka wymiata. Zawijamy, zawijamy, słuchajcie. Co długopisów jest pełno. Kurde, długopisy to wiadomo, że ja potrzebuję. To nie wiem, co to jest. Jakieś pandy, słuchajcie. Dobra, włożymy na razie. Nie do końca jestem zainteresowany, ale przełożymy.
No to co to za te... Takie kamienie są jakieś, patrzcie. Dobra, nie wiem, to nie wiem. Wkładam. Ale tamto, słuchajcie, cały czas się waha. Nawet papier jest, słuchajcie, nawet jest papier. O, to jest ta następna miska tutaj. Tutaj lipa. Tam już nieporozumienie, tu jakiś płyn jest, to chyba do kibla, słuchajcie. Śmietnik wyrzucili cały. Wow. Nowe te rękawice bokserskie, słuchajcie, nie. Zajechane tu są, kurczę, myślałem, że się jakiś pieniądz na tym zrobi, ale pudło, pudło, nie? Tym razem, tutaj zobaczcie, jakaś garderoba, chyba była jakaś tu przebiórka, jakaś, coś mi się wydaje, że tu jakaś damesa się stroiła. Dresiki jasne, ho, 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 ale nie ma metki, nie ma metki, więc to mogą być pozycje takie. Słuchajcie, tu jakiś sweterek na drucikach Shein. No, oni robią takie swetry na drutach? Ludzie, że oni mają czas na to, słuchajcie, że oni mają czas. Dobra, czaimy co tutaj jest jakaś bluza, tylko chyba jest niespecjalnie. Tu tylko jest jakaś szmata, słuchajcie. Tak, tylko ta szmata i nic poza tym. Mnie się wydaje, że ja to chyba wezmę, ale coś tam się jeszcze przyczaiłem, coś jeszcze miałem, słuchajcie, wziąć. Aha, klawiaturę miałem jeszcze wziąć. I co? To miałem wziąć? Co jeszcze miałem wziąć? A i tą apteczkę, no. To nie wiem, słuchajcie, fajny jest ten wieszak, ale... Nie, nie ma sensu raczej, to mi nie pójdzie, to mi nie pójdzie. Nie pójdzie to za konkretny pieniądz. A tu jeszcze jest chyba do mycia okien, to jest sprzęt. No trochę gąbka zajechana, ale to może być też niezła pozycja. Słuchajcie, ja tu jeszcze żem wszystkiego nie obczaił. To nie wiem, co to jest. Green Dragon jakiś, patrzcie, tam jakieś metalowe badziewie. Ulala. Jakaś klapka, słuchajcie. Tam jaka torebina, zobaczcie, co tam się dzieje. Zaraz tam atakujemy. Dobra, ja muszę się trochę spakować. Widzę, że tu jest grubo. Słuchajcie, patrzcie, co tutaj się udało upolować. No może nie jest tego wybitnie dużo, ale klawiaturka taka MSI, proszę Państwa, to nie są tanie rzeczy. To nie jest tanie, oczywiście u mnie wiadomo. No, jakoś się dogadamy, co Wam będę gadał. Tu mamy apteczkę. Z apteczki jestem bardzo zadowolony, słuchajcie.
No wiadomo, że ten środek to chyba będę musiał wyrzucić, nie wiem, chociaż może ona hermetycznie była, ale widzieliście na odcinku, skąd ona była pozyskana, no jest pełna, ale bardzo mi zależało, żeby mieć. Słuchajcie, nie to, że mi bardzo zależało, tylko ja nie wiedziałem, że ja potrzebuję, no. Ale to jest super, słuchajcie, włożycie, patrzcie, jeszcze mi to nie doszło do siebie. Włożycie sobie plaster i coś i nie szukacie, słuchajcie, nie szukacie, a w tych szufladach, no ja nie będę wam pokazywał, co tam się dzieje, ale jak to się mówi, baby z dziadem brakuje, czy dziada z babem, jakoś tak. Tu mamy ciuszki, słuchajcie, dla jakiegoś pieska, no jeszcze są nieuprane, ale będą, to może być droga pozycja. Tu jest jakiś, jakby ktoś był zainteresowany, słuchajcie, mail jest w opisie, śmialutko, śmialutko, dogadamy się, zawsze się dogadamy. Tu wziąłem jakąś turbinę, słuchajcie, nie wiem co jest 5, ale takie rzeczy zawsze mogą być drogie, ale się zastanawiam, kurczę, jak ktoś miał doświadczenie, jak ją podpiąć na krótko, żeby chociaż sprawdzić, czy ona jest, słuchajcie, sprawna, no bo wiadomo, na 230 ona jest, to można ją by do prądu podpiąć, tak mi się wydaje. Ja bym użył tutaj, słuchajcie, niebieski i brązowy, ale mówię, jak ktoś się zna, dajcie znaka. Ja bym poleciał tutaj w te dwa, żeby ją przetestować, ale mówię, ja to jestem, słuchajcie, nie za bardzo, już nieraz mi jakaś lampka tam trzepnęła w łeb. Możliwe dlatego są takie efekty tych odcinków. Więc proszę Was, dajcie znać, to może być dobra pozycja. Finansowo, wiadomo, nie? Dobra, dziewczęta, tu coś chyba dla Was. Tu wziąłem taką bluzkę i jedwab. Słuchajcie, to jest chyba jedwab. Firma to jest Boho, nie wiem, numer 14, 42 albo amerykańska dziesiątka, słuchajcie. Ona normalnie tak okala moje lico, ręki. Fenomenalna jest, słuchajcie. Fenomenalna, nie wiem, czy ona jest... Widzę, że to też jakaś taka wersja naprawdę można i, słuchajcie, na plażę zarzucić i na jakąś randkę. Zobaczcie, ona jest delikatnie prześwitująca, więc no tutaj wydaje mnie się, dziewczyny, no jednak trzeba by biustonosz jakiś zarzucić, no chyba że jesteście naprawdę odważne, no to wtedy już wedle, słuchajcie, wedle ryzyka, ale jeżeli będą jakieś ataki, słuchajcie, na spacerze, no to też żebyście nie były zdziwione. Tutaj już sobie pozwoliłem otworzyć, słuchajcie, to są jakieś chustki albo małe takie ścierki, coś mi się wydaje. Nie wiem, po co mi tu są białe. Nie wiem, chyba oddam komuś, bo ja powiem wam, aż taki nie jestem fenomenalny. Dobra, tu lecą te portki, też wziąłem, bo taki gatunkowo mi się wydawało, są dobre. Patrzcie, tu jest woman coś.
Nutmeg, dobra, doszliśmy. 42 rozmiar, woman, to dla kobiet jest, słuchajcie, takie one mogą być też, zobaczcie, one się tak fajnie gniotą, nie wiem, co to jest za materiał, ale to jest dobry materiał, słuchajcie, to jest na pewno dobry. To jest jakość, słuchajcie, to jest jakość, dziewczyny. Wiem, nie wszystkie obcowałyście pewnie z taką jakością. Słuchajcie, u mnie naprawdę to w dobrej cenie dostaniecie. Jak nie za darmo, słuchajcie, niekiedy mam gest, naprawdę za darmo się zdarza się. Tu mamy lewisy, co wam powiem, mnie się wydaje, że to jest w ogóle nowa pozycja, patrzcie. Mi się wydaje, że ona kupiła, kobiecina, słuchajcie, to miało być, nie wiem jak, i tu ubrała, i słuchajcie, i tu chyba za bardzo kuso było przy, wiecie, przy połączeniu, nie? Czajcie, o co chodzi, patrzcie. Tu jest jeszcze metka czerwona, nie wiem, co to znaczy. Pewnie jesteście zainteresowani, jaki to jest rozmiar. 32, dziewczyny, 32. Patrzcie sobie, to jest pozycja oryginalna też, żeby mi nie było w komentarzach, że ja jakiś szajs czy buble chcę ludziom wcisnąć. Absolutnie, absolutnie, to jest naprawdę dobra pozycja, polecam, polecam. Łapcie sobie, łapcie, tapujcie, wiecie co, komentujcie. Dobra, tutaj jeszcze był taki mikrofon, słuchajcie. I to też jest do sprzedania pozycja. Nie wiem, jak się włącza. Słuchajcie, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale zaraz dojdziemy do tego. A, tu jest, patrzcie. Coś nic nie zagadał na razie. Nie wiem, możliwe, że on jest, słuchajcie, rozładowany. O, poszło. On coś gra. Zobaczymy, zaraz zrobimy próbę mikrofonu. Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy. Gdzie jest Teresa? Halo, halo. Ulala, czyżby nie jakaś kariera sceniczna chyba mnie, słuchajcie, wzywa. No nie wiem, nie wiem, nie jestem pewien. No słuchajcie, działa, coś tam buczy. Coś tam buczy, coś tam huczy, halo. No słuchajcie, naprawdę dużo nie chcę, dużo nie chcę, dogadamy się, śmialutko, piszcie, piszcie, to jest pozycja w kartonie, więc może być to nawet na jakiś prezent, słuchajcie, ale śmialutko, śmialutko i szybciutko, bo towar ciepły nie będzie czekał. Dziewczyny, wy się, kurczę, decydujcie. Tu taką szczotkę wziąłem, ona jest fajna do butów, powiem wam. Jak kiedyś sobie zakupię, nie wiem co to jest, a jakieś badziewie. Powiem wam, jak sobie kupię ze skóry takie buty porządne, to ona będzie idealna. Już się tak trzeba myśleć, słuchajcie, trzeba myśleć jednak do przodu. Dobra, tutaj jakieś olejki wziąłem, słuchajcie, nie wiem, jak ktoś to potrzebuje, piszcie, zapłacicie sobie za wysyłkę i sobie to dostaniecie za darmo. Ja nie wiem, co to jest. Kiedyś, powiem wam, miałem doświadczenia z takimi rzeczami.
Ale nie znam się na tym i nie potrzebuję tego absolutnie. Te pozycje są, mówię, do oddania za darmo. Znalazłem jeszcze taki, zobaczcie, but ortopedyczny. O matko, jakie trudne słowo, weźcie sobie tam zapiszcie. Tu jest w ogóle jakaś blacha, on jest naprawdę taki porządny i sobie myślę, no może ktoś będzie potrzebował, słuchajcie, no to wiadomo, oddam, słuchajcie, oddam, wiecie, nie? No za jakieś tam, nie wiem, 20, może 10 zł, jak komuś, no wiadomo, jak ktoś nie ma pieniędzy, to też oddam za darmo, słuchajcie, jakiejś osobie potrzebującej. Przecież ja nie jestem, słuchajcie, takim jakimś rekinem, wampirem, żeby zdzierać z ludzi normalnie ostatnie portki. Absolutnie to nie ja, to nie ja. Dobra, mam już chyba wszyściutko, słuchajcie, bo ziemniaki mi się gotują, muszę odcedzić. Ho, ho, ho! No i co? I bardzo Wam dziękuję, że oglądacie moje gnioty, słuchajcie, wypociny do samego końca. To mnie cieszy, to mnie cieszy. Słuchajcie, niedługo ruszamy z nowym w ogóle programem. Uhu, my ruszamy, chyba ja ruszam, a wy oglądacie. Jeżeli tak będzie, to wspaniale, cieszę się. No to co, pozdrawiam, miłego dnia Wam życzę. U mnie pogoda fantastyczna, fantastyczna, słuchajcie. Cieszę się, cieszę się, sekcja komentarzy jest wasza, lajki, udostępnienia, nie wiem, tapujecie, co tam chcecie, róbcie z tym filmem, możecie pokazać nawet znajomym, ale z tym bym się obawiał, bo mogą pomyśleć, że słuchajcie, co wy oglądacie, co wy oglądacie, co to w ogóle jest, kim on jest, o co tu chodzi. Pozdrawiam.